Witam, z tej strony Imperialny, a to jest odcinek już chyba 13. I lecimy na zamek Condottieri. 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 Mieszkańcy stolicy dawnego cesarstwa Vinci z opóźnieniem dostosowali się do zmian technologicznych zachodzących na tych ziemiach. Mimo rozbicia na wiele grup najemników Condottieri... A tutaj nie... Mimo rozbicia na wiele grup najemników Condottieri są wciąż potężni. Pochłaniają ich jednak i dezorganizują walki wewnętrzne. Atakuj. I tutaj to w sumie mogę wszystko chyba zrobić, bo mam taką armię, że ja mogę tutaj raszować wszystko, tak mi się wydaje.
Lordowie Condottieri prowadzą właśnie wojnę. Walka utknęła w martwym punkcie. Możemy zawrzeć porozumienie z każdą ze stron. Musimy zdecydować, która frakcja lepiej przysłuży się naszej sprawie i pomóc im pokonać przeciwników.
No chyba wezmę te sztuki złota, bo tutaj punkty armii to tam jedną jednostkę nie mam, nie? Dobra, tutaj dawaj, dawaj. Gdzie są moje fortece powietrzne?
Siły Forcji atakują z obozów dookoła miasta. Jeśli zajęlibyśmy te obozy, moglibyśmy zakończyć tę wojnę.
Gościu, ty nie gadaj mi, że mi to wywaliło. No to jednak nic z tego nie będzie. Dobra. No ja bym chciał węzę. No, ja bym miał postawić, to by było już git, nie? To weźmiemy to w takim razie. Nie no, są! Gdzie to jest? Wy, ty, fy. Dobra, to lecimy na pierwszy punkt. Atakujemy. O. Dobra, ja bym chciał węzę, nie? Ile ona kosztuje? Po 200. No to dajemy fizylierów na razie. 185, 45. Chyba mogę nawet 3 oddziały fizylierów postawić, to i tak. Dobra, dajmy na razie 2. Jak ja postawię tych żołnierzy, to to się nie opłaca tak naprawdę.
Dobra, dawać niszczyciela. Giacomo, Giacomo, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Bo reszta to tutaj kosztuje niby podobny hajs, no bo tam 250 jest, ale tutaj ona mi tutaj chyba da za każdy poziom właśnie 10 złota, ale że... A nie, to ta daje. Dobra, trudno, ale tamta mi da po prostu mocniejszą jednostkę.
Forci roszczą sobie prawa do zamku Condottieri, ale to my jesteśmy jego pełnoprawnymi właścicielami.
Dobra, dawaj tutaj. Nie wiem, czy gdzie iść teraz, na dół czy na górę? Może na dół pójdę. Kurde, z tą armatką, no. Się odpali. No jeszcze dragonik, to fajnie. Ale już mam to, już mam węzę, więc ona się też szybko przyzywa. To jest plus. Dobra. Mogę to zrekrutować. Dawaj tamto posta. No iż porobiony gościu jesteś. Dobra, tutaj te dwa obozy zajęte tak z marszu. No i fajno. Tutaj też. Nie no, mamy za duże siły generalnie, za duże siły. To akurat dobrze. <laughs> Limit populacji 64. No ja próbowałem wcześniej, ale to wiadomo, jak to wyglądało. Teraz tak, tutaj mamy tę siłę. Teraz idziemy tu. Bo tu możemy się jeszcze obronić, nie? Z tą węzą to raczej powinno być spoko. Bo tutaj mi nie powinni tego... Dobra. Nie powinni mi tego zajumać, ale tutaj będą w stanie. Idziemy tutaj. Kurde, ja mam tego. I dawaj to. Nawet z 4. Nie no, kurde, z tymi bohaterami to jest łatwiutko. Ja wcześniej też węzy nie postawiłem, to też było źle.
Tak, to kurde. Ona to kosi, tak naprawdę. Ona to kosi. Dobra, ona powinna też coś tam robić tak o, nie? Tak podstawowo. O. Dobra, dawaj zdobycz. Dużo mi to golda nabije? Niezbyt. To jest totalnie beznadziejna umiejętność, no ale trudno.
Nasi ojcowie kupili tę ziemię i wszystko, co się na nich znajdowało. Forcji nie mają żadnego prawa do zamku.
Dobrze gada, dobrze gada. Dobra, ona po prostu niech bije. Póki może, póki jej nie biją. Ona ma fajny damage, nie? 15. Ten ma 8, ale on ma tak wybuchowo, więc to tak jakoś działa inaczej trochę. Chyba. Dobra, tu będzie lekki może problem. Tutaj już się zbliża ziomek. Ten. Dobra, to ty się już wycofaj. Będziesz mieć wsparcie. Może? Muszę pozbierać na tego. Na trzeciego bohatera? Nie, bo trzeci to będzie 400, to nie, to nie. Zapomniałem. To dobra, to mniejsza, to dawaj to. Trzech tych. Tutaj za 70. Dobra, tak to zrobimy. Dobra, ty dawaj na przód. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Potratuj ziomeczków. Dobra, tego to już nawet nie musiałem puszczać na koniec, nie? Dobra, radzicie sobie? Radzicie sobie, nie? Dokładnie. Nie no, kurde, deklasacja totalna. Dobra, to dawaj. Tutaj. Co tu się dzieje? Tutaj na szybko. To na szybko. Tutaj szturmujemy. Szturmujemy. Tutaj oczywiście się naprawi trochę.
Dobra. Można dwóch postawić. No właśnie o to kurde chodzi. Co to za armia? Rzekomo nie, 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 nie. Co to kurde jest za armia? Jak ja mam to kurde ogarnąć? Halo. Te niszczyciele powietrzne, kurde, one są tutaj zamiast tam. Dobra, dawajcie. Dawajcie wszystkim, czym mamy. Tu się ważą losy i osiągnięcia. No to 72, nie, bo tu też wolniej się zrekrutują. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, ile ich tu jest. Dobra, już to atakujemy.
W przeciwieństwie do szlachetnego Montucchio, Forci to plugawe psy, nie warte rezydowania w zamku.
Kurde, ostro, ostro. Ja cię wspomogli nas. To nieźle. Czemu nie leczysz się, kolego? Ale obym ja nie musiał czekać. Obym ja nie musiał jeszcze czekać <laughs> 5 minut. Zdobądź obozy ukończone, nie?
Teraz, gdy zajęliśmy już obozy, Forci nie będą w stanie zapewnić sobie wsparcia podczas ataku. To już tylko kwestia czasu.
O, już ukończone, to dobrze. Tutaj w sumie mógłbym Lenorę ogarnąć, no bo ona daje hajs.
Obroniliśmy zamek.
Ale mam ją na drugim poziomie. Tak gorzej, gorzej. No i tutaj taka krótka też misyjka była. Ten szturmuje non stop. Tutaj dajemy to. Tu dajemy to. Gdzieś jeszcze nie mam pałacowej.
Dobra, mechaniczny człowiek chyba, co? Czy to... Dobra, krążownik może. Tu mam ulepszone na maksa, tu mam... To się zrobi. O tak zrobimy. No i co? A i tu chciałem jeszcze tych ludków. I w sumie chyba wszystko, nie? 4 oddziały strzelców, 2 mechanicznych człowieków ciężkich. To już krążowniki powietrzne. Tego mechanicznego pająka też by się przydało ulepszyć. I tego, i tego. 12, 10. No ale teraz jeszcze postawiłem te dodatkowe dzielnice. Tutaj 3. No to zaraz się przejdziemy o tu. Tu zaatakujemy, tu zaatakujemy, tu zaatakujemy i będzie chyba już, kurde, wszystko porobione. Teraz tu już tylko dzielnice te będę technologiczne stawiał. Jeszcze chciałbym tego kolosa dać. Sila, tu jest Sila, nie wiem, czy to nie będzie też jakiś taki zwykły atak. No dobra, żegnam się z wami. Na razie i cześć.